Cześć, zapraszam Was na kolejny film z cyklu 3-minutowe piątki. Jedziemy. Ostatnio pokazywałem Wam, jak wygląda mój proces, jeżeli chodzi o importowanie zdjęć do programu Lightroom. Dzisiaj w kolejnym 3-minutowym cyklu pokażę Wam, jak wygląda podstawowa obróbka RAWów zaraz po zaimportowaniu. Jakie są kolejne czynności. Postaram się to zrobić w miarę kompaktowo, tak żebyśmy się zmieścili w tych naszych 3 minutach. Także zaczynajmy. Otwieramy program Lightroom, mamy zaimportowane zdjęcia. Zanim przejdziemy do dalszego etapu, chowamy sobie pasek i przeglądamy. I teraz tak, typowo zachowuję tylko i wyłącznie zdjęcia, które uważam, że mają jakikolwiek potencjał. Czyli tak, to zdjęcie ma potencjał, to ma większy, ok, zostawimy. To zdjęcie potencjału nie ma, X jako reject oznaczamy. To te są do zostawienia, to nic nie wnosi. Teraz robimy Command Backspace, usuń z dysku. I teraz przechodzimy do zakładki Develop i wybieramy jedno zdjęcie, które będzie w miarę reprezentacyjne dla całej sekwencji. I już widzę, że potrzebujemy troszeczkę kontrast podciągnąć, troszeczkę opuścić jasne partie, podbić troszeczkę, rozjaśnić cienie. A delikatnie dodaję klarowności zdjęcia bez przesady. Na razie krzywych nie dotykamy. Jeżeli chodzi o wyostrzanie, najpierw redukcja szumów. Delikatnie, to jest ISO 100, więc nie musimy tutaj szaleć, to jest całkiem czysty plik. Maska wyostrzania, przytrzymany Alt, nakładamy maskę i widzimy, co nam to maskuje. Maskuje zawsze tak, żeby zostały tylko i wyłącznie krawędzie głównego tematu. O, tutaj nam okulary zaczęły znikać. O, coś takiego. Hop. I raz do 30.
W zależności od obiektywu aberracja chromatyczna usuwamy. Jeżeli automat sobie nie radzi, przechodzimy do manualnych ustawień i ten obiektyw troszeczkę purpurowym nam czasami sieje, zielenią rzadziej, ale też. Wracamy do profilu. I teraz przy 50, jeżeli weźmiemy korekcję według profilu, to nam rozjaśnia winietę bardzo brzydko, więc tą winietę troszeczkę sobie ściągniemy. O, do takiego profilu. Tutaj nie musimy nic więcej ruszać. Jeżeli chodzi o krzywę, na tym zdjęciu akurat nie potrzebujemy ruszać krzywych. I teraz co robię? Najprościej Shift, zaznaczam wszystkie, synchronizuj. Ustawienia synchronizacji oprócz lokalnych poprawek i przycinania i transforma. Wszystko mam zaznaczone. Synchronizuj. Synchronizacja została pomyślnie zakończona i widzimy, że wszystkie zdjęcia z tej paczki zostały wywołane dokładnie tak samo jak pierwsze zdjęcie.
Dziękuję bardzo za uwagę. Na tym etapie zakończymy. Jeżeli chodzi o eksportowanie plików i cały proces z tym związany, to omówimy w osobnym materiale już za tydzień. Jeśli Ci się podobało, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś, kliknij subskrybuj. A do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!